Jeśli posiadasz kredyt hipoteczny ze zmiennym oprocentowaniem opartym o WIBOR, zapewne słyszałeś, WIBOR jest legalny i nadzorowany, temat zamknięty. W praktyce sprawa nie jest tak jednoznaczna. Do T S U E trafiły pytania dotyczące takich umów, a ponadto każdą umowę ocenia się według okoliczności z chwili jej zawarcia, w tym tego, czy konsument mógł realnie zrozumieć mechanizm oprocentowania i ryzyko. Dziś omówimy pięć obszarów, na których opiera się argumentacja kwestionująca klauzulę WIBOR. Zapraszam, radca prawny Kamila Bociek.
Kancelaria Sosnowski Adwokaci i Radcowie Prawni.
WIBOR jest wyznaczany w procesie fixingu. Administrator ustala stawkę na podstawie kwotowań przekazywanych przez banki uczestniczące w panelu. Tu pojawia się sedno. Te same banki są jednocześnie stroną umowy kredytowej z konsumentem i podmiotem przekazującym dane do wskaźnika, który wpływa na cenę kredytu. To nie jest automatycznie dowód manipulacji, ale z punktu widzenia prawa konsumenckiego pojawia się pytanie, czy konstrukcja, w której jedna strona umowy współtworzy parametr ceny, a druga nie ma wpływu i często nie rozumie mechanizmu, jest uczciwa i przejrzysta? W takich sporach to bywa argumentem pod kątem abuzywności klauzuli i nierównowagi kontraktowej. Banki często mówią, WIBOR jest zgodny z B M R, więc nie ma o czym rozmawiać. Tyle, że w praktyce znaczenie ma, kiedy zawarto umowę. W grudniu dwa tysiące dwudziestego roku K N F udzieliła G P W Benchmark zezwolenia na działalność jako administrator wskaźników, w tym kluczowego WIBOR. Wniosek? Wiele umów zawierano, gdy jeszcze administrator nie miał tej decyzji K N F i wskaźnik funkcjonował w reżimie przejściowym, przewidzianym w B M R. To nie przesądza o nieważności czy nielegalności, ale może mieć znaczenie dla oceny przejrzystości klauzuli, standardów informacji na dzień zawarcia umowy. Teraz najważniejsze. Późniejsze uregulowanie wskaźnika nie musi automatycznie usuwać ewentualnych wad wcześniejszych umów. To, czy klauzula jest uczciwa i przejrzysta, bawa-, bada się na tle realiów z dnia podpisania umowy. Sygnały problemów były podnoszone już wcześniej. W debacie często pomija się, że w przestrzeni publicznej pojawiały się sygnały, że praktyka wokół fixingu, egzekwowalności kwotowań budziła pytania już lata temu. W sporach to jest wykorzystywane jako argument. Jeśli wskaźnik ma być miarą rynku, to musi być oparty na zasadach, które są rzetelne, transparentne i weryfikowalne. A nawet jeśli instytucjonalnie pojawiały się sygnały o słabościach, to rośnie znaczenie pytania, czy konsument dostał jasną informację, jak to działa i jako, jakie ryzyko bierze na siebie. Często słyszymy, dziś WIBOR jest nadzorowany, więc dawne umowy też są w porządku. Tyle, że w prawie obowiązuje zasada umowę ocenia się na moment jej zawarcia. Jeśli w dniu podpisania umowy konsument nie miał realnej szansy zrozumieć, jak wyznacza się WIBOR, nie dostał rzetelnych informacji ryzyka, czy klauzula była konstruowana w sposób nieprzejrzysty, to późniejsze zmiany regulacyjne nie muszą tego naprawiać.
Narodowy Bank Polski, Komisja Nadzoru Finansowego czy inne instytucje patrzą często z perspektywy stabilności systemu finansowego. To ważne, ale to inna perspektywa niż ochrona konkretnego konsumenta w konkretnej umowie. I kluczowe, takie stanowiska nie wiążą sądów w sprawie cywilnej. To sąd bada, czy w danej umowie spełniono wymogi przejrzystości, czy klauzula jest niedozwolona, czy nie narusza się równowagi stron. Dlatego fakt, że nie ma jeszcze masowo przełomowych wyroków, nie oznacza, że temat jest zamknięty. Często oznacza to, że dopiero teraz sądy zaczynają wchodzić w głębiej w sam mechanizm i standard informacji dla konsumenta. Debata o WIBOR wchodzi w kluczową fazę. To nie jest tylko spór, czy wskaźnik był legalny, ale czy umowa była przejrzysta, uczciwa i zrozumiała dla konsumenta i czy ryzyko zmiennej stopy było opisane tak, żeby klient naprawdę wiedział, na co się godzi.
Kancelaria Sosnowski Adwokaci i Radcowie Prawni.